Siema, dziś wam pokażę, jak naprawić mikrofon.
No dawaj, ja chcę mieć tą jakość mikrofonu ulepszoną.
Niesamowite! Wejdź w pasek wyszukiwania. Wpisz dźwięk i zmień dźwięki systemu.
No. No.
Nagrywanie. Mikrofon. Wybierz swój mikrofon, co działa.
No.
Zaawansowane.
No.
I ustaw jakość, jaką tylko możesz.
Okej.
Dobrze. I nasłuchiwanie. Nasłuchuj tego urządzenia. Nie włączaj tego, bo stanie się tak. Halo? Słychać mnie? Halo? Słychać mnie? Więc nie próbuj. Wow, właśnie poprawiono twoją jakość mikrofonu.